Co tu się dzieje?
Sługa ten, co wino roznosił na uczcie, powiedział, że to książę i Olkan otruli Saskię. Sprawiedliwości chcemy!
Chcecie zemsty. To nie to samo.
Nam za jedno! Saskia bez ducha leży! A książę truciciel i herbowe pany tylko czekają, by nas na pole zagnać i Henseltowi się sprzedać! Nie pozwolim!
Łżesz, Kalten. Nikt tu się nie chce sprzedać. A winowajcę trzeba złapać i osądzić według prawa.
Waszego prawa? I co mu zrobicie? Zapłaci grzywnę? Dostanie klapsa w żyć? My mu klapsa damy! Siekierą w gardło!
Gdzie ten sługa?
Bezpieczny. Skojateli już go pilnują.
A czemu to książę siedzi w domu? Czemu się chowa, skoro niewinny?
Dość! Pierwszemu, który sięgnie po broń, przestrzelę rękę. Potem polecę łby.
Więcej nas! Nie dacie rady wszystkich!
Ty będziesz pierwszy. A teraz cofnijcie się!